Siemanko, to Gameplay007 Minecraft, to jest czwarty odcinek, zagrajmy w Minecraft no, singleplayer. Dzisiaj... O kurde, atakują! Wielkie natarcie, dedam, dedam, super. O, jeszcze żyję, z jednym serduszkiem. Uff. Jedno serce mi zostało. Ja nie wiem, że to jest easy. Muszę schować wszystkie itemsy. Dobra, chowam wszystkie itemsy, idziemy na wojnę. 15 level, nie będę tego tracił. Dobra, przed moim domem jest szkielet. Hubert, zabezpiecz proszę teren. Zabijam cheaterka, dobra. Zabiłem cheatera. Wiem. Dobra, weź to wszystko sobie. Mam kilof, mam wszystko. Nie, nie mam. Musimy wzmocnić ochronę domu. Weź żelazo, o dobra, wezmę. Da, łap. Łap na dole są. Ej, czekaj, wzmocnię drzwi. Na razie setów nie. I wielki moment. Wzmacniamy zabezpieczenia. Zrobię dwa przyciski. O, i git. Zabezpieczone drzwi. Weź, zrób mi kilof. Przycisk jest po lewej stronie.
Jest, mamy podwójne łóżko. Znaczy piętrowe, nie podwójne, no piętro. Ja śpię u góry. O. Gites. No to ruszamy. Znowu zapomniałem kobla. No poszłem po kobla i zapomniałem go. Dobra ludzie, teraz zobaczycie najlepszą miejscówkę na świecie. Tam będzie cała akcja dalsza rozgrywana. To oto okolica. Tutaj szklany dom alchemika, magazyn i takie inne rzeczy. Hubert, dawaj, gazu. Magazyn to lepiej w skale. Okej. Ruszamy na przepalanie. Ludzie, poprzednim razem nie zdążyłem się pożegnać, bo wyłączył mi się program do nagrywania. Więc sorry za to. Dobra, ja przetopię tego kobla i zaraz do was wracam. Dobra, już jesteśmy. Idziemy. Teraz, znaczy ja idę, bo Hubert już pracuje. Do produkcji magazynu. O, FPS-y spadły. A, idziemy do Huberta. Więc tak. Tutaj. Hubert, tu będzie magazyn, nie? Na górze. No, tu będzie baza, na dole będzie magazyn. Trochę pracy to zajmie.
Od razu uprzedzam, że w poprzednim odcinku mogliście na chwilę zauważyć, że mam too many items, ale jak chcecie zobaczyć, nie działa. Więc, bo tak jak gram na świecie testowym, znaczy testowy, że sprawdzam różne elektryki, takie inne rzeczy, no to właśnie używam too many. Pomagam ci z tym dirtem od spodu jak coś. Czekaj, już do ciebie idę. A i znowu mnie zlagowało. Ha, fajnie, wyrzuciło mnie z serwera. Nie, dobra, zaraz wracamy znowu. Błąd serwera. Dobra, jesteśmy z powrotem. Niestety serwer crashuje się, bo jest to serwer stawiany, odpalany. I jeśli ktoś chce z nami nagrywać, niech pisze w komentarzu. I musimy sprawdzić, czy będzie się, no po prostu czy będzie miał okazję z nami nagrywać. Masz cegiełki. Ale ze mnie idiota. Zrobię sobie tu zejście. Dobra, ludzie, ogarniemy trochę sprawę i do was wracamy.